W tej godzinie.
Przełącz się.
Wstawajcie, leniwcy. <laughs> Witamy wszystkich śpiochów, tych, którzy teraz włączyli radioodbiorniki, telewizory. O tak.
No właśnie.
Za szklanego, z drugiej strony szklanego ekranu raz jeszcze Ania Jakacka.
I Dariusz Presz.
Zbliża się wielkimi krokami Jarmark Tumski.
Tak, to już będzie piąty Jarmark Tumski, szczególna edycja. W dniach 24-26 maja będziecie mogli zobaczyć coś niesamowitego na ulicach naszego miasta, bowiem jest to jedyny czas, kiedy wszyscy się integrują, wszyscy wychodzą na ulicę, spotykają się. Różne mają doznania, różne oczekiwania, różne są emocje temu towarzyszące, temu wydarzeniu.
Giełda kolekcjonerska, numizmaci, no sporo do obejrzenia, sporo do wybrania, bo są też tak, że z jarmarku będą pamiątki. Ja przypomnę, że na jarmarku jako telewizyjne studio otwarte będziemy również tam gościli.
Tak, między innymi będzie jeszcze, o czym nie wspomniałeś, wieczór hiszpański, to będzie gorący hiszpański wieczór organizowany w Muzeum Mazowieckim.
Pan Paweł Mieszkowicz powiedział mi, że byki wpuści na Grodzką, ale chyba to będzie niemożliwe, bo to jak Hiszpania to byki i corrida. Mi się zawsze tak kojarzy.
No raczej nie, tutaj będzie bardziej tanecznie, muzykalnie, <laughs> radośnie i tak dalej. Co jeszcze nas czeka przy jarmarku? Oczywiście kulinarny Puchar Polski, czyli zawody profesjonalnych kucharzy. Natomiast my możemy podejrzeć, jak oni pracują i na pewno tak, będzie to uczta dla smaków.
Coś na podniebienie.
No i cóż jeszcze, 90 lat Polskiego Związku Łowieckiego. Także tutaj myślę, że też fanów tego typu walk i sztuki nie zabraknie. Jeszcze jedną ciekawostkę mam do powiedzenia. Będzie również Festiwal Kataryniarzy.
W tym roku.
Jako w tym roku, tak, ponieważ w zeszłym roku mieliśmy koncert w Bazylice Katedralnej.
W zeszłym roku też był.
Natomiast w tym roku będzie to na pewno troszeczkę odbiegało od tego, co było w zeszłym roku, ponieważ każdy taki występ różni się niesamowicie, więc oczekujemy czegoś nowego i pozytywnych emocji.
No bardzo ciekawi jesteśmy, co wam się podoba z koncertu Kataryniarzy i co Kataryniarz może wygrać. Co nam może wygrać. Słuchałeś takiego koncertu Kataryniarza?
W zeszłym roku słyszałam, bardzo mi się podobało. To są oryginalne i nietuzinkowe brzmienia wydobyte właśnie z tych katarynek. Natomiast no co, tylko czekamy, kiedy nadejdzie ten dzień i wtedy będziemy mogli sobie wysłuchać.
Zabrzmi. <laughs> Na pewno będzie inauguracyjne otwarcie. Prezydent miasta Płocka Andrzej Nowakowski pojawi się w krasie, w pełnej krasie, przyozdobiony na pewno na scenie i przetnie tą wstęgę i rozpocznie się jarmark tumski. Piąty jarmark tumski. Tyle co jeśli chodzi o jarmark. Za chwilę do Was powrócimy na antenę. Czym teraz rozgrzejemy naszych pobudzających się?
A niech to może będzie niespodzianka.
Okej.
Aż 600 wystawców z Polski i Europy pojawi się na tegorocznym piątym Jarmarku Tumskim. Do Płocka zjadą się kolekcjonerzy, antykwariusze, właściciele galerii i warsztatów rzemieślniczych, a także kataryniarze, myśliwi i kucharze. Gratką dla widzów będą atrakcje trzech tematycznych dni: hiszpańskiego, myśliwskiego i kolekcjonerskiego. Jarmark. Jarmark Tumski. Od 24 do 26 maja. Zapraszamy.
Mamy tutaj jadła i napitków wiele. Jak popróbujecie, będzie wam weselej. Nie żałujcie kasy, choć kryzys na świecie, bo takich specjałów nigdzie nie znajdziecie. Niech więc każdy śpiewa 100 lat lub Te Deum. No, dzień spędzisz na Tumskiej, no a noc w muzeum. Na naszym jarmarku troski też masz w nosie. Czujesz się po prostu, jakbyś był w kosmosie, bo nasz jarmark tumski to impreza fajna. Próbuje go przejąć nie jedna ferajna, a ja mimo wszystko bardzo mocno wierzę, naszego jarmarku nikt nam nie zabierze. Bo ten jarmark tumski to czysta poema, drugiego takiego nigdzie w Polsce nie ma. Z tymi, co go robią, każdy się tu liczy, bo to są najlepsi w Płocku społecznicy.